Nagrywanie tym razem włączę, ale piękne to jest.
Co to za platformy?
No, walczyliśmy tu z Brain of Cthulhu.
Nie wiem.
W ogóle właśnie, powinniśmy go zbić, bo Bartek go nie bił i chciałby zobaczyć.
A no właśnie.
Na tym poziomie, co teraz jesteśmy, to będzie, to będzie no diff.
No ale ja chcę zbić go.
Ale, ale no diff dla nas, czy dla niego?
To zbijaj. Na niego.
A, no to możemy go bić.
Jak on może mu zadać jakieś tysiąc obrażeń?
Dobra, mamy basta. Mamy basta.
Mamy szansę. Ta arena jest za mała.
Ale o co chodziło z tą ciszą nocą? Tą nocą?
Arena jest za mała. Mamy z nim najmniejszych szans. Nie mamy z nim najmniejszych. Nie mamy z nimi najmniejszych szans.
Ale z kim? A z nimi?
Ni z nimi.
Czy jest z nimi? Z nimi?
O! Z nimi!
Z nimi?
Cię boli chyba! Małwiczku, tak cię chyba powaliło.
Nie, ej, z... Aha, no.
Ej, dobra, ja sobie jakieś radzę z unikaniem, ty. Jakbym miał lepszą brońkę, to bym może... Ty, oni są nie, nie są ciężcy, ty.
<laughs> Co jest?
Tu problem jest z damage'em. W sumie. Ile oni mają?
sto dwadzieścia H P.
Ile oni mają? Tysiąca.
sto dwadzieścia.
Nie, trzeba jakieś lepsze brońki ogarnąć. Przecież my ich nie pokonamy w życiu. Nawet jakbym chciał. To bardzo. To mi nawet pocisków zabraknie na jego obrażenia. Ale shotgun zarąbisty.
O kurde, o kurde.
Cieszę się. Panowie, ja tu sobie radzę jakoś, nie wiem jak wy.
No świetnie.
Sobie średnio radzę.
<laughs> Nic dziwnego. Typowy magik.
Nic dziwnego.
Typowy magik. To było złe.
Ha, ha, ha.
Typowy magik.
Starajcie się bić jednego na raz, okej? Bo nie chcecie mieć ich w dwu, obu w drugiej fazie, co nie?
Eee,
Staram się nie zginąć. Jak na razie.
no ja i tak zginę. I dodatkowo mam lagi, nie wiem jakie... Nie wiem czemu zawsze jak jest boss fight, to mam lagi. Ja jakoś muszę coś ogarnąć.
Sobie Kurde, oni strzelają.
Pyszne parówki.
Laserami. No nie. Jeszcze nie. Nie strzelaj już. Nie strzelaj. Ja mam dość. Ja mam dość. Jestem już martwy.
Połączyli się znowu. Też, ja też, ja też nie mogę się leczyć. Kurde.
<laughs> Kurde, było blisko X
Kurde.
A,
D.
Rikalkum.
ichor jakoś dużo? Macie dużo ichoru może?
Jezu, czemu wszędzie muszą być drzwi otwarte?
Wiktoreksowi wszystko dałem.
Eee, Skeleton Prime. Ale osiemdziesiąt tysięcy, ty.
Gdzie, gdzie? O kurde, co to jest?
A! Skeleton Prime, <laughs> to jest on.
To jest on, to jest ten wielki szkielet laserowy.
Tak. Jeszcze...
O, on idzie na mnie.
A, bo
Au,
No i dobrze.
jest...
super.
A, na mnie teraz, super. No tak, bo lepiej we mnie zamiast w miecznika.
No tak, bo ty jesteś papierową klasą.
No jelo.
O mój Boże, nie mogę już.
O, przestał lagować, pięknie.
Ja muszę ją sobie wymienić.
Ale muzyka z Duma. Oj, robi tą grę. Gdzie on jest tutaj, dobra.
Ja, ja was tak kieruję.
I tak z nim przegramy.
No.
Nie ma, nie mamy żadnej nadziei, więc... Walczymy tylko po to, żeby walczyć.
Nie wiem.
Żeby złapać doświadczenie.
Teoretycznie tak, ale...
Kurde, ja myślę, że ty mnie trafiasz tymi meteorytami czasami. I unikam.
Nie, nie ma szans.
<laughs> Uważaj, bo ta głowa się kręci i on wtedy daje kosmiczne obrażenia. O nie, nie tutaj!
No tak, zdaszuj mi no.
Nie tutaj, bo zabiję tych! Środa, czemu go tam przyniosłeś? Bo zabijał nam tych.
No on sam idzie.
Ja mówię. Nie dedaj środa, ty jesteś prosty, nie? Nie umiesz unikać.
Zaraz umrze. Trzy, dwa, a nie, jednak, że
<laughs>
Chłopie, chłopie, nie.
ty sporo ma zdrowia.
Czekaj, bo trochę...
Ty no. Unika, unika.
Wilkołak, naprawdę?
Czemu my mu tak mało zadajemy? On ma jakąś ochronę przed damage'em?
Musimy najpierw łapy mu zdjąć, żeby zdawać jakieś obrażenia mu.
Halo. Lecę już, czekaj środa, już lecę.
Jezu, jak ja nienawidzę tego, jak ktoś słyszy, że jest głośno w domu, ja nagrywam, gram z kimś, nie, otworzyć wszystkie kurwa drzwi, żeby było jak najgłośniej, najlepiej.
Wiem, wiem, wiem.
Żebym się wkurwiał.
Kurde, czemu on już zadał? A, bo ja
Czemu ja jestem przy...
Przerwę
miałem połowę H P.
Czemu ja się we Freddym zrespiłem?
sobie zrobię na chwilę. Muszę sobie manę zregenerować.
Czemu ja się we Freddym zrespiłem?
Czemu to...
<laughs> Grzegorz z Florydy umarł. Kolejny raz, ciekawe czemu.
Ej no, weź się. Dobrze, że mam, dobrze, że mam experience od tego, bo walczyłem kilka razy z nim. Musisz trochę bliżej, byś mógł zadawać porządne obrażenia.
No co z tego, jak ja i tak, no właśnie. Czemu mam taki...
O nie, o nie, o nie, o nie.
Nie, ja, ja w necie muszę
Zablokował się.
Pa, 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 pa.
znaleźć jak... Ja muszę w necie znaleźć, jak zwiększyć F P S w Terrarii, bo to nie jest możliwe, że mi nagle spada z sześćdziesięciu do trzydziestu.
Jak zwiększyć F P S w Terrarii.
No bo mi nie wiadomo czemu spadają.
N P C-ty nam giną.
No... No bo ten koleś tam przywiózł.
Już tam P C-ty. Zaraz zabijemy szkieletora.
Wątpię w to.
Potki many mi się skończy. Mam deba chyba.
No nie, nie rób nic, nie rób nic, nie rób nic.
My tego nie wygramy. Chociaż...
Serio?
Jak, jakbyśmy...
Weźcie. Ej, nie, nie umierajcie przez chwilę, okej? Za chwilę przyjdę.
Spoko, spoko.
Ja dosłownie umarłem, ale dobra.
Nie mogę. Jednak nie, jednak nie.
Jestem mistrzem dodżowania jak coś. Nie umrę.
No wątpię, umarłeś w ciągu pięciu sekund jakichś?
Bo nie mam merchanta.
No, no.
Chwileczka, chwileczka. Sobie kupię manę.
Mamy za dużo tutaj tych, mamy za dużo grobów. Nie żeby coś.
Czemu to mi nie daszuje? <laughs>
Powrotem z większą ilością many niż kiedykolwiek.
Wow.
Zobaczyć.
Po co to marnujesz?
Ej no, daszować nie mogłem. Też?
<laughs> No, prawda, prawda, nie da się daszować. Mam to samo.
Zdaszować nie mogłem.
I czemu wy cały czas umieracie, weźcie?
Bo
O, skilla.
No bo nie mogę daszować, no.
zdaszować nie mogłem.
Dash się psuje.
No właśnie, ten dasz jest upośledzony.
Skill issue.
Nie może być na przykład dasha pod E?
Jak chcesz, no to...
Wow, ale
Mogę?
Dobra, ja, ja,
zaczęło lagować, bo operę
Ustawić sobie?
ja zdycham zaraz, ja zdycham zaraz.
włączyłem. Wow, operę wystarczyło włączyć.
Nie, ty zdychaj. Ja zdechnę pierwszy jeszcze raz.
Odsunę na chwilę.
Ja już się zaraz respię.
Kurde no.
Jak się w niego wbiłeś?
Dobra.
Jak się w niego wbiłem.
E, uważaj, bo ja zaraz ten... Zaraz będę.
Hita, jestem na hita, chłopie.
pięć, cztery, trzy,
<laughs> Ale dodżuję.
Na hita.
dwa, jeden.
Ja pierdzielę, się spocił.
Jestem.
Dobra, już idzie, spokojnie.
Znikłem. Mózg mnie uratował.
Nie martw się. Nie martw się.
Czy nie umierałem ani razu. S?
Idzie Wiktor Next!
Tornex ci pomoże.
Ała, już od łapy dostałem. Nie no, to jest za ciężkie. On jest za ciężki.
Dobrze nam idzie.
W sumie jak na taki poziom, jakim jesteśmy, idzie nam tra tragicznie.
Dobra, idę go z Starfurym napierdalać.
O, mózg mnie uratował. Let's go.
<laughs> Fury, no.
Dobra, z Starfurym chociaż nie będę musiał podchodzić pod niego za bardzo. Aż tak.
Ma fokusa na mnie.
<laughs> Ty masz
Dobrze.
Ma H P pewnie.
najmniej H P.
Dobrze ci tak.
Dodge, widzieliście to?
Ja pierdzielę, nie, ty jesteś jakiś pro chyba.
A widziałeś ten dodge?
No chyba jestem. O, już nie.
No ty jesteś jakiś pro.
<laughs> Już nie.
A, <laughs>
<laughs> Już, już nie.
<laughs>
lamus.
Już nie.
Już nie.
Ej, weź Wiktornex, proszę.
O nie! No, no zobacz no!
Dobra, już znowu.
No co ja mam zrobić?
Chodź. A co wy, rob... no, co wy robicie? Ile wy razy umieracie? No ja nie mogę.
No bo on wchodzi we mnie całą twarzą i ja nic nie
No dobra.
Ej.
mogę zrobić. Ani wyjść z niego.
Umrę raz, umrę raz i przy... Umrę raz, no nie no, umrę raz i przeżywacie, no.
Ja nie wiem, bo ja mam najbardziej...
Bo się nie da wyjść z niego.
Ja mam najbardziej unlucky wszystko, co się da. Zobacz, ja akurat, akurat spadam
No way.
Yo!
skrzydłami, akurat rucha głowę na mnie.
Yo! Miedziński wypuścił film co z pączkiem ekipy po całym roku. Do daty spożycia, let's go. Czekajcie, sprawdzę.
Hmm.
Ciekawe, czy w ogóle młotek wziąłem. Co tu latają jakieś dziwne cośki. Wypierdalać wszystko. Złą broń zacząłem strzelać.
O, tu latają.
Jakieś ryby latające, ty. Ej, zaraz umrę. Zaraz umrę, no.
Ryby latające, ja...
Jakieś biedronki. Nie, to są biedronki, dobra.
To się tepaj do domu, ja sobie sam poradzę.
No. Boże. Jezu, ile się tego naryspiło!
No way.
O kurde, coś się spiłem, coś się spiłem.
<laughs>
E, uciekaj do tego, do tego. Do areny.
Arenki albo coś.
Jakie areny? Dobra, walić tą arenę.
E, z lewej jest, z lewej jest, z lewej. Nie, nie wal jej. Uwierz mi, że chcesz tą arenę mieć. Siema.
Dobra, to jest...
Dobra, wywalaj. Ja sam go robię.
O.
No dobra.
No i... Ja pierdolę.
Tak ci pok- tak, tak ci po...
Daj mi sam zabić go.
No dobrze, popatrzę sobie z boku.
Robisz sam.
Popatrzę sobie z boku, okej? O, tak sobie stał. Aha, na mnie się zdenerwował, dzięki.
Jeden goldzik, dwa...
A, on takie fajne ataki robi, gdzie się tak poczwórny robi i musisz unikać go w pewien sposób, który Bałwi nie kojarzy.
Dobra.
Bałwi nie rozumie tego sposobu. Trzeba po prostu iść, trzeba po prostu iść na odwrót, tak jakby.
No nie, szczerze to nie.
W sensie, nie,
Wiem, że jak on się przy... Wiem, że to on zaczyna jakoś...
Który jest który?
Jak się rusza w jedną stronę, to on się rusza inaczej niż atakować.
nie, że który jest który, tylko po prostu musisz się ruszać tak, żeby cię nie dotknęli i wtedy atakujesz.
Ale może musisz atakować też poprawnie, co nie?
Dobra, ale ja muszę...
O.
Ja chcę go atakować. Nie wiem, który jest tym.
To atakuj. Jezu, to gówno nadal tu lata takie. No bigo, bigo.
Tak.
Nie widziałem za jakimś.
Dobra, e, widzowie, znaleźliśmy Shimmer, dobra. A, ale to
A, znaleźliśmy,
Coś coś odbija.
jednorazowo.
znaleźliśmy. O, wormhole.
Okej, powiem.
O, drugi wormhole.
Wie, więcej nie możesz, możesz tylko raz.
Aha, ale głupio. No ale dobra. Skoro ulepsza regenerację, to jest super.
Daj mi.
Uważaj. Trzeba ten shimmer
Daj mi.
Ała.
chyba... Trzeba ten shimmer chyba obudować, bo o, do niego będą cały czas wchodzić. Masz tam. Z tyłu, za sobą. Za sobą masz. A jak lustro tu włożę, to co się stanie?
Dzięki.
Jest, chyba się odkraftuję.
A można skraftować lustro?
O.
Aha.
Dzięki.
Ej. A, bo mam odwrócone sterowanie. Dobra, ktoś mi odwrócił sterowanie. Jeszcze jedną sekundę, dobra.
Nie wiem, co, to może robić dużo rzeczy.
A jak gwiazdkę tu wsadzę, to co się stanie?
Chyba... O, daj gwiazdkę. Mogę?
Permanently boosts mana regeneration.
Mogę? Mogę?
Nie dawaj mu.
E, nie wiem, czy ja wrzuciłem, czy nie? Chyba ty mi zabrałeś te gwiazdki.
Lol.
E, bo zaraz umrę.
No.
Umrzesz, umrzesz.
Umieraj.
Nie
Nie umieraj.
Jest?
gin, Wiktornex. Rzuć gwiazdkę.
Dobra.
<laughs> Co jest?
Co? Dobra, co?
Patrzcie, co się dzieje z moimi meteorytami.
Odbijają się, tak?
O, śmieszne.
No.
Mogę ten...
Kurczę, ciekawe. Ale to jest coinów.
Mogę...
A co się stanie, jak tam grzyba wrzucę?
Nie wiem, sprawdź. Ja wrzucę sałatkę. Nic się nie stało, stoi tam.
Rzuć sałatkę.
Serio i tam będzie tak stał do końca?
Tak.
Kurwa, nie zabierajcie mi tego!
Mogę tam rzucić Nice Edge'a.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, stoi tam prosto przy tym shimmerze, no kurwa, to ja nic wrzucić nie mogę.
Ja się przykopię pod tym i zrobię to coś takiego.
A, żeby nie można było spać, dobra. Bartek, odpierdol się stąd, bo ja nie mogę nic wrzucać do niego.
No.
O, tęczowy slime.
Kurwa, dobra, idę na drugą stronę, bo widzę, że chyba nie chcę współpracować. No wypierdalaj! No nie wkurwiaj mnie nawet, no.
Dobra, muszę ci pomóc. Z mopkami, bo sobie nie poradzisz.
Przy z czym kurwa, no ale będziesz mi wszystko tutaj mieszał.
Nie, nie zabieram ci.
A. O, dzięki.
Digger po mnie przyszedł. Dobra, uciekam od diggerów.
Ale gościu, bo zaraz zginiesz.
Aha, nic się nie dzieje.
Harfa.
No dobra.
Harfa.
O nie, ta sałatka tam utknęła. Biedna sałatka. Sałatka utknęła.
Grzybek? Coś stanie z grzybkiem. Trafiłem.
<laughs> Dzięki za szybko.
Rzucam granata.
O.
Dobra, nic się z tym nie, tym się, nic się z tym kompletnie nie dzieje.
Jedzior. Tutaj są jakieś specjalne craftingi, które na, na zawsze nam ulepszają rzeczy, co nie? Jest dużo.
Dlatego sprawdzamy to, nie?
To trzeba...
A Feniksowy blaster się z czegoś tworzy, żeby nie było, że on mi się nagle zdekraftuje.
Możecie rzucać... Tak, no. On, on ci się od, odkraftuje.
Kurde no. Pistolet flarowy tam wpierdolę. A, czekaj.
O, zegarek.
A, pistolet
<laughs>
Pierdol tam Najcerza.
flarowy nie. Ty, zegarek.
Dawaj, Najcerza rzucaj.
Dzięki.
A jak wrzucisz mapę do tego, co nie?
No.
Się stworzy zegarek. Jeśli wrzucisz zegarek, to ci się stworzy mapa. I tak można sobie, jeśli masz dwa takie same te akcesoria, to możesz sobie je powymieniać, co nie?
No.
Wskocz, weź wskocz do środka, do środka i zabij moby, które są w środku. Gdzieś tam wchodzą znowu, weź zajmij się nimi Barty.
Tak, muszę schować moje goldcoiny tak na wszelki wypadek.
E, czemu spadłem?
Uuu, bo...
No przecież...
Do niego, on jest...
No, bał was! Przecież tam było wybudowane.
Było.
Widocznie trafiłeś w ścianę.
O, dobra, żyję.
To mnóstwo mobów było i chcieliśmy się zabudować.
Lucky.
Przez to naprawdę wpadłeś przez jeden, przez ten jeden klocek taki? Kurde, to masz szczęście.
Kurde, czekaj. To mam założyć.
Chyba pecha.
Okej.
Dobra.
Dzięki.
Weźcie się, weźcie się do mnie, dobudujcie trochę.
Zabij. Nie ma mowy. To czemu to nie...
Czemu nie założyłeś?
Ale z was kurwy, naprawdę.
Po prostu ich tam wyjaśnię, okej? Zacząłeś, wiesz. Nawet wpłynie.
No. O. Nie ma ich tu.
Wolna, wolna. Pomóc ci tam?
Już się kopię.
X T.
Kurde, ale to jest nudne, bo tu nie, nie wiemy, co w ogóle wyrzucać.
Ja wiem.
I czekaj, co się stało?
No ty wiesz. Wszystko, nie wszystko wiesz.
Potrzebujemy jakiego, potrzebujemy jakiegokolwiek owocu.
A, mam
A to?
Potrzebujemy
bro broken armor mam.
Wiem, bo wtedy jest...
spermu
Czemu mam broken armor? Na cztery minuty.
Jaki broken armor.
No mi damage, przy... defense przecięło na pół.
Specjalny efekt przez te z szkieletory. Mamy.
Ja miałem brzoskwinie gdzieś, ale gdzie to nie mam pojęcia. Okej. Może tutaj mam? Mam brzoskwinie, dobra.
No i tym sobie zwiększysz coś na zawsze, ale nie wiem co. To nie chcę ci tego zabrać.
Bartek chce.
Starają
Co chcę?
Trzymaj moczem.
A o co chodzi?
Trzymaj mocz.
Co chcę zabrać?
To jest ambrezja. Nice. I to to mi zwiększy. Szybkość górnictwa i budowania. O, fajne.
Tak można zwiększać sobie ciągle?
Nie, to jest raz.
Nie, tylko raz działa.
A chcecie?
A to ja też chcę.
To chodź.
Ej, co to jest?
Masz, chodź, chodź, chodź.
A nie chcesz tego, Wiktornex?
Masz. Co to jest?
Macie.
O, o, aj, no!
Czemu mi dałeś ambrozję? Łap. Nie chcę jej.
No czemu nie?
Macie, macie ambrozję?
No.
Bierz ambrozję.
Jest ambrozja. O, dzięki.
To jest fajne, tylko mam problem, bo ja nie mam miejsca na to.
Ja?
Za mało akcesor- miejsca na akcesoria tu jest w ogóle w tej grze.
No bo to było zbyt O P, gościu.
No ale o jedno, co najwyżej, już by było lepiej. Wiedziałbym, co zrobić.
A jedno już dostałeś szansę powiększyć.
No, wystarczy, wystarczy, że grasz na masterze, co nie? To masz więcej.
Czemu
Co się
Wyszedłeś.
wyszedłeś?
stało?
Czemu wyszedłeś?
Ej, Wiktorek cię chyba skikował.
Nie skikowałem.
O, umarłem.
Good plan?
Potrzebuję, łańcuch potrzebuję jeszcze.
Yy, ja mam łańcuch jeden.
Ej, nie, więcej.
A nie, hak spinaczkowy, sorry, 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 sorry. Pomyliłem się.
Potrzebuję łańcucha z żelaza. Jest żelazo. <laughs> Kto ma żelazo? Czemu nie ma żelaza tutaj?
Ja je wszystkie kasuję.
Um, ja mam żelazne sztabki. W ogóle
O, daj.
Iron Ore przecież tu jest.
ciebie lecę.
Nie chce mi się tego przerabiać.
Ślepiś? A, rozumiem, rozumiem.
Dawaj. No i co?
Gdzie ty jesteś? Tu.
Tu jestem, tu jestem.
I dzięki.
Dobra, to stwórzy, stwórzy się do mnie tepnij.
Kuba.
Dobra, co jutro mamy, żebym się spakował?
Jarek. Jarek.
O nie, projektowanie.
Jest. Mi kompasu. Super. Niech to.
Aha, czyli tylko na religię, matematykę i historię znowu podręcznik. A no tak, przecież my się nie musimy przedtem. Tylko angielski jeszcze muszę włożyć.
O.
A to jest.
Ma, ma ktoś kompas może? W jakiejś śwince albo coś?
Oczywiście, że mam. A co?
Dodajmy.
No.
To też jakiś kompas.
A, kompas.
Kompas.
A, kompas. A chcesz G P S?
Ty masz G P S?
No.
No to...
A, to, to już wszyscy mają G P S.
No, no to nie, nie mam.
No już masz.
Race Remix gra w Terraria.
Dziękuję.
No widzę.
Zapraszam go.
Groźny G P S. Pokazuje pozycję, godziny. Super. Tworzenie i zobaczymy, co się da z tego G P S-a zrobić. P D A, ok, czyli mamy to. Musimy gobliński aparat zrobić.
Ma, mam dwie rzeczy z tego.
Jakie?
Mam G P S meter. Mam me-, metal detektor.
A do czego?
Brakuje mi stopwatchu.
A do czego ci potrzebne? Do
Do goblin, do technologii goblinów albo coś.
łowca ryb? Czyli pokazuje pogodę, fazy księżyca i wo...
O nie, to jest najgorszy. Ten jest najgorszy. Chodź, trzeba chodzić do tego dzieciaka.
Co?
Dzieciaka, który daje ci questy za łowienie ryb. I musisz po całym świecie chodzić, łowić te ryby.
O Boże.
Au.
Co, co się stanęło? Brzmiało...
Yy, śmieszna sytuacja, co nie?
Brzmiało... Brzmiało jakby pierdolnęła ci ten...
Liczna.
Jakby ci pierdolnęła, jak to się nazywa?
Yy,
O nie, czy to smok?
Przykrywka od patelni.
oczeki-, oczy-, czekałem, aż to się w końcu stanie.
Co stanęło?
To jak wy macie, nie wiem. Patrzcie.
O, siema smok.
Dobra, ja robię smoka na... No... Kurde. Na no-hicie go już robiłem normalnie. Tak jestem super.
Super.
Widziałeś to?
Czyli wyślę wam na, wyślę wam na Discordzie, bo to śmieszne całkiem. Jak jest, są takie, co, takie ku-, takie dziury od wentylacji, są takie kółeczka, co nie?
<laughs> Wiem, co zrobiłeś.
Właśnie <laughs> to gówno mi spadło na łeb.
Eee, Wiktornex.
Mhm.
To, to, co, to coś mi właśnie spadło na łeb.
Mam to w dupie. A.
Co, będziemy tworzyć ten telefon?
To umarłeś?
Prawie. Straciłem trzysta H P. Muszę się uleczyć.
Kurde. A miałeś tyle krystali?
Mogę się uleczyć. O?
A, to.
Miałeś tyle krystale wszystkie?
O, znaczy miałem tylko trzysta dwadzieścia H P.
Kurde.
Dobra. Mm. cztery punktów plus cztery punktów obrażeń?
O, sprawdź sobie, co można z Barty.
Wow.
Co?
Bar Bartoszu.
A ja nie mam co wywalić, żeby ten G P S ten działał.
Można. Ale, ale co? Co, co masz na myśli, że nie wiesz, gdzie do, go wsadzić?
No bo on pokazuje, że cztery plus obrażeń.
To jest, to już nieważne, te obrażenie to... Możesz sobie wsadzić do Void Buga.
Dobra. Ja muszę w ogóle...
Nadal będzie działało.
Ja muszę po prostu ten... A, wiesz co zrobić. Poukładać, bo jest tragedia tam.
Dobra, o co chodzi?
O co chodzi?
O co chodzi? Co masz dla mnie?
Nic, latam tu razem z tobą.
No, powiedz co masz.
Sobie to z tego zrobić. Rzucę ci, rzucę ci.
Kurde, prawie wszystko unikłem. Co to jest Turtle Shell?
To wypada z żółwi i możesz sobie sprawdzić, jakie to jest O P, co nie?
Co robi?
W craftingu?
Co to robi, Bałwi?
Zapytaj się Guida, co to robi.
Co to robi? Bałwi, powiedz co to, Bałwi, powiedz co to robi, bo ja tego nie mam.
Już patrzę. Zaraz ci powiem.
Okej.
Zbroję.
O, zrespił się smoczek. Siema.
Co robisz? Cię pojebało?
Moczem.
Ty właśnie, bo... Ile mamy tego tytaniu?
Mało.
Dużo.
Ja ci wszystko dawałem. Ej, dobra, to ja idę to farmić na tą zbrojkę.
Dużo.
Może.
Szkoda, że nie ma burzy. To bym sobie poszedł tam tą zimową zrobić, ale no nie ma.
No.
O, o to chodzi. Uczyć
Żadnego w ogóle deszczu w ogóle. A co Bartek?
Dużo.
Bartek, co to robi w ogóle? Chciałeś sprawdzić.
Zbroja, ale musisz chlorofit mieć jeszcze.
To jest endgame już zbroja, pra praktycznie.
Ale... Ale chlorofit możemy mieć teraz? Jakbyśmy poszli do dżungli?
Nie możesz go wykopać.
Aha. A z czego się kopie?